Czołem, witajcie w tym szalonym odcinku. Jak widzicie, mam kalosze. To nie jest strój na grzyby, chociaż tak wygląda, tylko na płyty winylowe, bo pada, jest mokro, więc jestem w gumofilcach. Pozdrawiam.
Kaczyński mówi, że to zdrówko. Trzeba go słuchać. A nie, jak on ma Putina, nie kolegę, serdecznego przyjaciela. Nie żartuję.
Orbana. Słuchajcie, na YouTubie jak zobaczyłem, jakiemu y, y, pieśń pochwalną śpiewał jeden. Matko.
Osiemdziesiątki na przykład, kwadraty i bieżniczki.
Coś dla bałkańskiej kapeli Brasuwa. Dobra.
Dobrze, tu na bok gdzieś sobie położymy. Niech pani położy malutko.
Dobra, nie odzywam się, to
Fajne rzeczy.
pięćdziesiąt.
Niemieckie patenty.
Tak, tam niektóre są chyba początek dwudziestego wieku, nawet nie wiem czy
trzydziesty drugi rok niektóre. O, ten jest trzydziesty drugi. no.
Tam, ale tam i tysiąc dziewięćset chyba siedem było, dwanaście, coś tam. Także taki wcześniejsze.
Ważyć je, czy?
Nie.
No za to to chciał z pięć
Zegary czas odliczają.
Pan po niemiecku umiesz, was?
Was.
Was?
Was ist gut, das ist gut.
Ja, ja, natürlich.
Figureczki. O, coś z naboi, jakiś bas. Figureczki, raty. Samochodziki.
Samoloty z tego.
Hm.
Ładna. Piękna.
Tak. <laughs> Tradycyjny smak.
Zapałki. Kurczę, już tych niektórych firm nie ma.
Naparstki, kurwa, co?
Ale zobacz, już niektórych firm nie ma. Z fajkami nie ma, Salemów już nie ma.
Nie ma, nie ma George Santy. Ja George Santy jarałem.
Paliłem kiedyś George Santy. Cioci podkradałem. Pearl Jam, plakietka.
Ale też ma pomalowane i
Idę zobaczyć, jakie płyty.
to jest ten.
Co tu jest. Chodzę sobie, nagrywam na jarmarku. Pogoda nie jest dobra, jest zimno. Trochę znajomych handlujących spotkałem. Coś już kupiłem, więc to będzie dobry odcinek.
Ja mówię, co to jest w ogóle? Co to w ogóle jest? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na YouTube'a?
Tak.
O Boże.
Bardzo ładne metalowe czapki.
Z przyczepą sprzęt to elegancko.
O, Patryk, zobacz, jaka ładna ta
Beczka.
apteczka. Fiacik.
Na gramofon Rodziu? Po kolei nagraj.
Ale faje, zobaczcie. H B jest. Dzień dobry. Jakiś ciekawy sprzęcik. To jest telewizor, tak?
Tak, telewizorek, nawet chyba kolorowy i podobno wszystko to nawet działa.
Wow. Telewizor, radio. Niesamowita rzecz.
No. I ponoć to działa.
I działa. I jeszcze na kasety magnetofonowe jest.
Tak, kombo takie, nie?
Takie kombo.
Nie wiem, czy to tych starych kopiejek klepane było.
No ale co to było klepane?
No nie wiem, do czego to mo- mogło jemu służyć, no, temu, co klepał. Nie wiem. Nie wiem, do czego on tak, dlaczego on tak, bo to widać, że moneta była.
Radyjka. Gramofonik Unitry. Obraz Free Jazz.
Świnka. Niki. Znajdziesz, znajdziesz. Jakieś płytki. Trafiłem. Zabawki. No pójdziemy zapytać, bo to jest tu na rogu. Pomarańcze. I kupiłem sobie jeszcze wiejskie masło oprócz płyt winylowych. Ciekawe, czy jak posmaruję płytą, to zmięknie i będę mógł schrupać. Tak jak widzieliście, było dość zimno, padał deszcz, był też silny wiatr, a ja po prostu pocinałem w tych gumofilcach, nie zważając na ani błoto, ani mokrą trawę i mogłem, jak na grzybobraniu, pozbierać trochę płyt winylowych, które Wam zaraz pokażę. Trochę polskich, trochę zagranicznych i kilka naprawdę, uważam, e, białych kruków, jeśli chodzi o moją kolekcję. Zaczynamy! Pierwsza rzecz. To, że lubię nietypowe płyty, ktoś to ten kanał już ogląda i śledzi, to wie, że często kupuję dziwne płyty winylowe, tak jak w tym wypadku. Sygnały łowieckie. Pobudka, powitanie, apel na łowy, naganka naprzód, zbiórka myśliwych, śniadanie i wiele, wiele innych. W mojej kolekcji już mam kilka dziwnych płyt, między innymi z dźwiękami silników <laughs> samochodowych czy z rykowiska. Co jeszcze mam? A, mam jeszcze na pewno, jak dobrze pamiętam, dźwięki parku, parków amerykańskich, a sygnałów łowieckich nie miałem, więc szczególnie, że jest to polskie wydanie, muza polskie nagrania, więc nie omieszkałem kupić za całe piętnaście złotych. Płyta oczywiście w stanie mint, bo kto by słuchał sygnałów łowieckich oprócz myśliwych. Kolejna rzecz. Metrum pod dyrekcją Zbigniewa Kaleby. Coś takiego.
piętnaście złotych, zobaczcie. Crash i Grażyna Łobaszewska. No, fenomenalna po prostu wokalistka no, z takiego nowoczesnego jazzu, jak na tamte czasy. Płyta w stanie Mint, siedemdziesiąty dziewiąty rok. No, co chcieć więcej. Zobaczcie, ile ona potrafi kosztować na Allegro, to za piętnaście złotych w ogóle byście się pewnie nie zastanawiali, szczególnie jak ktoś lubi jazz, tak jak ja. osiemdziesiąty dziewiąty rok. Obywatel G C, Stan Strachu. Nie miałem tego albumu. Jak go wielokrotnie już widziałem gdzieś na starociach, to kwota była zabójcza. Tu mi się udało go kupić w stanie bardzo dobrym za kilka złotych. Uwaga! osiemdziesiąty siódmy rok, Ostatni Wojownik i grupa Turbo, pronitowe wydanie, ale już yy, logo widzę, że Metal Mind Production robił i wydawcą był Metal Mind Production. Jest nawet po angielsku informacja o koncertach, Booking, Katowice, Metal Mind Production. No, nie miałem tego albumu. piętnaście złotych. Nie wierzcie lub wierzcie, ale tak. I naprawdę to mnie totalnie zaskoczyło. osiemdziesiąty ósmy rok, album bardzo rzadki, Róże Europy, Stańcie przed lustrami. Rzecz, jak sprawdzałem na Allegro, potrafi kosztować pomiędzy dwieście a trzysta złotych. Ja dałem kilkanaście złotych. Stan po prostu rewelacyjny. Jak okładki, tak i, i płyty, bo ją sprawdzałem na miejscu. Nie wiem, ale chyba jestem dzieckiem szczęścia, jeśli chodzi o płyty winylowe. Oprócz płyt winylowych, tak jak widzieliście, kupiłem także wiejskie masło, ale nie tylko. Coś takiego udało mi się zdobyć. Tak naprawdę mój kolega to znalazł i wziął to dla mnie za trzydzieści złotych. Słuchawki Unitra Tonsil, słuchawki nagłowne S N pięćdziesiąt model. Yy, data produkcji czwarty kwartał siedemdziesiąty szósty rok. W oryginalnym pudełku. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają w środku. Tu jeszcze są jakieś dodatkowe kable, ale za tym powiem, o tym opowiem za chwilę. Yy, w środku oczywiście zakłady to są z wrześni. Karta informacyjna zachowana. Fajna rzecz, naprawdę. Słuchawki wyglądają tak. Duży jack, mały jack. Tu jakieś dodatkowe kable były w ogóle, nie wiem. Ktoś wrzucił.
Zachowana, oryginalna karta gwarancyjna. I widzę, że były one kupione w sklepie numer dziewięćset trzydzieści trzy w Łodzi. Nie wiem dlaczego. A może ktoś tak kupił. To jakieś dodatki do tych słuchawek, jeszcze oryginalnie zachowane. I co mnie zaskoczyło, co w tym pudełku znalazłem? Dwie nowe igły Shura. Jak sprawdzałem, to te igły kosztują po trzysta pięćdziesiąt złotych na Allegro. No więc yy, no, dziecko szczęścia dziś po prostu. E, ale zaraz Wam pokażę, jakim jestem szczęściarzem, pokazując kolejne płyty. I yy, trochę z lat osiemdziesiątych już tych polskich płyt było, więc powiem Wam szczerze, coś tam jeszcze z lat osiemdziesiątych yy, kupiłem na starociach, więc pewnie Jarek z kanału poleca, yy, Jarek poleca z kanału Jarek poleca. Yy, miałby dzisiaj tam naprawdę yy, ostre pole do popisu, szukając płyt winylowych, a także pewnie Paweł z Winyloteki u Pawła, którego jeśli jeszcze nie subskrybujecie, tak jak Jarka kanału, dajcie im suba, bo chłopaki się fajnie rozwijają, fajnie gadają też o płytach winylowych, a szkoda, żeby te kanały zniknęły, więc niech się rozwijają, zostawcie suba. Pamiętajcie, u Jarek poleca i Winyloteka u Pawła. Dobra, a ja już zaczynam Wam pokazywać płyty zagraniczne. osiemdziesiąty drugi rok i soundtrack z filmu Der Profi, czyli Zawodowiec z Belmondo, zawierający słynny hit Chi Mai. Wydanie niemieckie, osiemdziesiąty drugi rok, tak jak mówiłem. Jak to w środku wygląda, a pokażę Wam, a nie z tej strony. Tak wygląda labelek, czarny krążek. Płyty oczywiście jeszcze nie były myte, więc jeszcze będą miały lepszy stan. Gdzieś to muszę odłożyć, to chyba tutaj. Kolejna rzecz. Okładka trochę popisana, ale to jest, uwaga, siedemdziesiąty pierwszy rok, pierwsze wydanie niemieckie, album, yy, płyta, wydanie dwupłytowe albumu Black Moses Isaaca Hayesa. Jeśli ktoś lubi takie klimaty funkowo-jazzowe, soulowe, to wie, co to jest. Tak wygląda labelek żółty. Nie ma jednej koperty, druga jest, ale kopert u mnie dużo, więc yy, jakąś zagospodaruję do tej płyty, która nie ma koperty. Szkoda tylko, że tutaj na tej okładce jest dedykacja, ale płyty w stanie świetnym. osiemdziesiąty pierwszy rok, pierwsze wydanie niemieckie, Warnerowe, El Loco i Z Z Top. Label taki klasyczny, Warnerowy, nic specjalnego.
Trochę tych płyt przywiozłem, więc będzie co puszczać w Radio Bemowo w audycji VinylShark. W każdy wtorek pomiędzy szesnastą a osiemnastą zapraszam do słuchania Radia Bemowo. No cóż, lecimy dalej. osiemdziesiąty ósmy rok. Pierwsze wydanie angielskie U dwa, Rattle and Hum. Na takim pięknym gatefoldzie. W ogóle pięknie wydane jest to wydawnictwo. Tutaj koperty też są z tekstami utworów, ze zdjęciami z tej trasy koncertowej, którą wówczas U dwa odbywało po Ameryce. Schowam, pokażę Wam zaraz. Oj, wchodzi, wchodzi. Drugi. Drugą kopertę. O, też tak wygląda fajnie. I tutaj taka ciekawostka. Na labelach są zdjęcia muzyków poszczególnych, czyli cztery krążki, cztery strony, dwa krążki, cztery strony i cztery zdjęcia muzyków. U dwa, bardzo lubię U dwa. Też trochę okładka zniszczona, ale no cóż, siedemdziesiąty dziewiąty rok, pierwsze wydanie niemieckie, trochę popisana. Queen Live Killers na takim pięknym gatefoldzie. Niestety on też tutaj jest popisany przez byłego właściciela. To są cztery nazwiska muzyków zapisane zespołu Queen. Wzdycham, bo tak, jak powinno być. Na jednej płycie label czerwony, na drugiej płycie label zielony. A jeśli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, to pamiętaj, zostaw suba. A jak Ci się podobał ten filmik, to oczywiście zostaw komentarz i łapkę w górę. Proszę bardzo, to mi się udało trafić. Black Sabbath, pierwsze wydanie niemieckie, siedemdziesiąty ósmy rok. Ta płyta wówczas kosztowała dwadzieścia marek niemieckich, pięćdziesiąt fenigów. Yy, oczywiście na płycie jest mała, bo mała, ale jest logóweczka yy, na labelu Vertigo. Oj. Płyta zachowana w bardzo dobrym stanie i oczywiście zachowany oryginalny insercik, który Wam zaraz pokażę. Tak to wygląda.
Sporo tych płyt dzisiaj poszło, jeśli chodzi o pokazywanie, więc ten filmik jest dość dłuższy niż zawsze, ten materiał. O, dobra, udało się. To jest ciekawa rzecz, którą Wam teraz chcę pokazać. siedemdziesiąty szósty rok. Pierwsze wydanie angielskie. Jeszcze z Bonem Scottem na wokalu, A C D C. Label klasyczny Atlantic, zielono-pomarańczowy. Ale co jest nietypowego? Ta okładka. Podobno, jak dobrze wyczytałem w internecie, to ta okładka dość krótko się ukazywała w wydaniu tej płyty europejskim i później wróciła do swojego takiego macierzystego kształtu, czyli była inna okładka, więc rzecz, jeśli chodzi o to wydawnictwo, przez kolekcjonerów pewnie poszukiwana. Jeśli są tu fani A C D C, dajcie znać w komentarzu oczywiście, czy mam rację, czy ta okładka to jest ta okładka właśnie poszukiwana tego albumu. No, dziecko szczęścia dziś. I ostatnia rzecz, wielki finał, coś dla fanów ciężkiego grania, a wiem, że jest dużo takich moich widzów. Nie spodziewałem się nigdy kupić takiej rzeczy za, uwaga, stówkę na starociach. Picture Disc Slayera, album Christ Illusion. Tak to wygląda z tej strony, a tak wygląda z drugiej strony. Album w produkcji Ricka Rubina. Tak w okładeczce, więc no turbo się cieszę, bo to jest w ogóle mój chyba drugi picture disc. Pierwszy miałem jakiś Beach Boysów, ale Slayer na picture discu za stówę na starociach. Koniec świata. Nie powiem wam, gdzie byłem, żebyście mi nie wykupili tamtych płyt. Żartuję. No co, zapraszam was na kolejne moje odcinki. Ten wyjazd uważam chyba za jeden z lepszych. Nie wiem, co o tym sądzicie, więc też napiszcie w komentarzu, czy to był jeden z lepszych, czy z gorszych może moich wyjazdów. Zapraszam Was na kolejne odcinki, tak jak już wspominałem wcześniej, i dzięki za dotychczasowe wyświetlenia i wspólny czas przed ekranem ze mną. Pozdrawiam, trzymajcie się.